Nikanor dowiedział się, że ludzie Judy znajdują się blisko Samari. Postanowił więc zaatakować ich w dzień odpoczynku, aby nie ponosić żadnego ryzyka. Żydzi, którzy zostali zmuszeni, aby iść z nim, prosili go, nie postępuj w tak dziki i barbarzyński sposób. Okaż cześć dla tego dnia, bo wybrał go i uświęcił ten, który widzi wszystko. Wtedy Nikanor. Największy nikczemnik zapytał, czy jest w niebie władca, który nakazał czcić dzień szabatu? Oni oświadczyli, jest Pan żyjący, ten w niebie, władca, który nakazał obchodzić siódmy dzień. Na to on, a ja jestem władcą na ziemi, który rozkazuje chwycić za broń i wykonać królewskie polecenie. Nie udało mu się jednak wypełnić tego oburzającego zamiaru. Nikanor niezwykle zarozumiale przechwalał się, że postanowił wznieść pomnik z trofeów zdobytych na Judzie. Machabeusz z niewzruszoną nadzieją wierzył w pomoc od pana. Prosił tych, którzy z nim byli, aby nie bali się ataku Pogan, lecz pamiętali o pomocy, jakiej w przeszłości udzieliło im niebo. Także i teraz niech oczekują zwycięstwa od Wszechmocnego. Umocnił ich słowami prawa i proroków oraz dodał im odwagi, przypominając bitwy, które stoczyli. W ten sposób podniósł ich na duchu. Ponadto zarzucił poganom i wykazał to, że popełniają zbrodnie i łamią złożone przysięgi. Każdego uzbroił nie tyle w poczucie bezpieczeństwa, jakie darą tarcze i włócznie, ile w pociechę płynącą z dobrych słów. Opowiedział im także wiarygodny sen, z którego wszyscy się ucieszyli. Jego widzenie było takie. Oniarz, poprzedni najwyższy kapłan, człowiek piękny i dobry, o skromnym sposobie bycia, łagodny w postępowaniu, doskonały mówca, od dziecka praktykujący wszelkie cnoty, modlił się ze wzniesionymi rękami za całą społeczność Żydów. Potem ukazał się człowiek wyróżniający się wielkiem i dostojeństwem, a otaczała go jakaś podziwu godna i wspaniała potęga. Oniarz wyjaśnił, to jest przyjaciel, który wiele modli się za naród i za święte miasto, Boży prorok Jeremiasz. Jeremiasz wyciągnął prawą rękę i podał Judzie złoty miecz, mówiąc przy tym, przyjmij ten święty miecz, dar od Boga, Dzięki któremu zniszczysz nieprzyjaciół. Słowa Judy dodały im otuchy, były one rzeczywiście piękne, pobudzały do działalności i napełniły męstwem duszę młodzieńców. Postanowił więc nie zajmować pozycji obronnych, ale odważnie uderzyć i, rzucając się w wir bohatersko rozstrzygnąć sprawę. Miasto bowiem, religia i świątynia były w niebezpieczeństwie. Mniej bali się u żony i dzieci, braci i krewnych niż o poświęconą świątynię. Także i ci, którzy pozostali w mieście, byli bardzo zaniepokojeni, gdyż obawiali się o wynik walki na otwartym polu. Wszyscy czekali na bliskie już rozstrzygnięcie. Nieprzyjaciel się zbliżał. Wojsko ustawiło się w szyku bojowym. Słonie zostały rozstawione w dogodnych miejscach, a jazda zajęła pozycję na skrzydłach. Kiedy Machabeusz zobaczył tak liczne wojsko, różnorodność uzbrojenia oraz rozjuszone słonie, wyciągnął ręce do nieba i wezwał pana, który czyni cuda. Wiedział bowiem, że zwycięstwo nie zależy od uzbrojenia, ale pan, według swego osądu, obdarza nim tych, którzy są tego godni. Wzywał go, modląc się w ten sposób: Ty, władco, Posłałeś swojego anioła do Ezechiasza, króla Judei, i zabił on 185 tysięcy ludzi z obozu Cheryba. Panie Niebios, poślij więc i teraz dobrego anioła przed nami, aby siał strach i przerażenie. Swoim potężnym ramieniem uderz tych, którzy nadchodzą z bruźnierstwem przeciwko Twojemu świętemu ludowi. Tymi słowami zakończył. Ludzie Nikanora szli naprzód, trąbiąc i śpiewając pieśni bojowe. Ludzie Judy natomiast rzucili się na nieprzyjaciół, wznosząc prośby i modlitwy. Walczyli rękami, a sercami modlili się do Boga. Wybili nie mniej niż trzydzieści tysięcy ludzi, ciesząc się bardzo z objawienia Boga. Kiedy z radością wracali po bitwie, rozpoznali Nikanora, który leżał martwy w zbroi. Powstał krzyk i poruszenie, a potem w ojczystym języku wysławiali władcę. Ten, który całym ciałem i duszą w pierwszej linii walczył za obywateli i był niezwykle oddany rodakom, odciął głowę i całą rękę Nikanora i rozkazał zanieść je do Jerozolimy. Kiedy sam tam przybył, wezwał rodaków i kapłanów, stanął przed ołtarzem, kazał przywołać mieszkańców twierdzy. I pokazał im głowę podłego Nikanora oraz rękę nikczemnika, którą śmiał wyciągnąć przeciwko domowi wszechmocnego. Potem uciął język bezbożnego Nikanora i kazał po kawałku rzucać go ptakom, a rękę tego głupca powiesić naprzeciwko świątyni. Wszyscy zaczęli wysławiać pod niebiosa pana, który się objawił. Mówili: Niech będzie uwielbiony ten, który uchronił swoje miejsce przed zbezczeszczeniem. Następnie zawiesił głowę Nikanora na twierdzy, jako czytelny dla wszystkich i oczywisty znak pomocy pana. Wszyscy razem postanowili przez głosowanie, że trzynasty dzień dwunastego miesiąca, czyli po syryjsku miesiąca Adar, przypadający w przeddzień dnia Mardocheusza, będzie świętowany. I z żadnego powodu nie może pozostać bez wspomnienia. Tak wyglądały sprawy dotyczące Nicanora. Od tego czasu miasto pozostaje we władaniu Hebrajczyków. Dlatego też ja w tym miejscu zakończę moje opowiadanie. Jeśli zostało ono skomponowane pięknie i zgrabnie, osiągnąłem to, czego pragnąłem. A jeśli jest marne i przeciętne, to widocznie tylko na tyle było mnie stać. Podobnie jak szkodliwe jest picie samego wina, tak też i samej wody. Wino natomiast zmieszane z wodą w odpowiednich proporcjach jest smaczne i przyjemnie rozwesela. Tak też umiejętna kompozycja opowiadania sprawia radość słuchaczom. Niech więc tutaj będzie koniec.